Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie chciałam zaprezentować Wam nowość firmy Makeup Geek, która ostatnio do mnie przyszła. I mowa tutaj o nowej palecie, to jest limitowana edycja palety, która powstała we współpracy z Manny Makeup Artist. Może go znacie z YouTube'a, jeżeli nie, to koniecznie sprawdźcie jego kanał. Y, oczywiście linka dam Wam na dole. Jeżeli chodzi o tą paletę, to tutaj opakowanie, które jest takie... Ym, holograficzne chyba to się nazywa, nie wiem, ale tak fajnie błyszczy w kolorze. Ym, tutaj z tyłu mamy ym, autora palety i kilka słów o nim. Natomiast paleta prezentuje się tak. Z tyłu mamy oznaczenia cieni i tak prezentuje się w środku. Mamy tutaj bardzo duże, fajne lusterko i przepiękną, ciepłą kolorystykę. Tutaj możecie zobaczyć to z bliska. Cztery cienie z tej palety są regularnie w sprzedaży Makeup Geek, natomiast pięć Manny wymyślił sam, yy, więc tak, postanowiłam dzisiaj wykonać makijaż tą paletą. Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że cienie są tak niesamowicie napigmentowane, yy, że to jest niesamowite, naprawdę. Ja mam wrażenie, że Makeup Geek z każdą kolejną nowością, którą wypuszcza, ma coraz lepszą jakość. Ja nie mam słów, uwielbiam tą firmę, więc tak, dzisiaj stworzę jakiś makijaż tą paletą. Jeżeli chcecie zobaczyć, co powstanie, bo sama jeszcze nie wiem, to oglądajcie dalej. Podstawę zrobiłam już wcześniej, żeby tego filmu nie przedłużać i zaczniemy sobie oczywiście od makijażu oka. Na oku mam już bazę w postaci cienia w kremie Color Maybelline Color Tattoo w odcieniu Creme de Nude, czyli ten cieplejszy odcień. A teraz wezmę tutaj ten, to jest taki bardzo jasny, pomarańczowawy kolor, który nazywa się Bitches and Cream. Tak. Jest to cień, który już wcześniej był w ofercie Makeup Geek. Ja go uwielbiam do zaznaczania załamania powieki, do ocieplania załamania powieki, więc dzisiaj go właśnie w tym celu użyję. Teraz kolejny, trochę ciemniejszy, ciepły odcień. Jest to taki pomarańczowawy, ym, zgaszony kolor. Nazywa się Sora. Nakładam go w samym załamaniu. I teraz jeszcze ciemniejszy cień, który jest ym, powiedzmy pomiędzy pomarańczem a takim ciepłym brązem. I ten cień nazywa się, już Wam powiem, to jest Frappe i ten cień był już wcześniej w ofercie Makeup Geek. Nakładam na ten sam pędzel i jeszcze mocniej zaznaczam załamanie, trzymając się zewnętrznego kącika, zacierając to do środka.
Te trzy cienie razem y, są świetne do zaznaczania właśnie załamania powieki, ponieważ zaczynamy od najjaśniejszego, idziemy przez średni i kończymy troszeczkę ciemniejszym. Właśnie założenie Maniego było takie, żeby były to idealne, ciepłe odcienie do zaznaczania załamania powieki i powiem Wam szczerze, że mu się udało to zrobić, bo to zestawienie świetnie się sprawdza. Wracam do puchatego pędzla, rozcieram. Teraz sięgam po ten kameleon, który nazywa się Insomnia i wcześniej ten kolor był dostępny w formie pigmentu sypkiego, natomiast teraz jest dostępny jako prasowany cień i dla mnie jest to ułatwienie, ponieważ te pigmenty się strasznie sypią i to jest po prostu o wiele łatwiejsze w aplikacji. Nakładam go na powiedzmy połowę powieki ruchomej od zewnętrznej części. A drugą stroną pędzla nakładam tutaj ten cień. Jest to taki połyskujący, piękny cień foliowy, który jest takim bardzo, bardzo brudnym różem i nazywa się Luna. Jest to również nowy cień, wymyślony przez Maniego. Nakładam go na resztę powieki ruchomej, która jest wolna jeszcze od cienia. I łączę te dwa cienie na środku. Dokładam jeszcze trochę kameleona. I teraz sięgam tutaj po ten piękny bordowy matowy cień, który jest niesamowicie mocno napigmentowany. I rozetrę nim tutaj górną granicę pomiędzy tym, co dzieje się na powiece ruchomej, a załamaniem powieki, żeby tutaj utworzyć jeszcze ładniejsze przejście. Ledwo muskam tym cieniem powiekę, a ta pigmentacja po prostu jest tak intensywna, że to jest coś niesamowitego, naprawdę. Coraz lepsze są te cienie firmy Makeup Geek, muszę Wam powiedzieć. Puchaty pędzel, delikatnie rozcieram górę. Jeszcze raz wracam do środkowego cienia, który nazywa się Sora, żeby delikatnie rozcieniować tutaj to bordo. Poprawiam kameleon, żeby był bardziej intensywny.
Zewnętrzny kącik oka pogłębiam jeszcze tym brązem. Jest to matowy brąz, który ma podtony takie powiedzmy bordowe, więc jest to bardzo wyjątkowy odcień, który będzie tutaj wyjątkowo pięknie pasować. Ta paleta ogólnie jest tak ym, stworzona, że obojętnie jaką kombinację tutaj zrobicie, to zawsze będzie to wyglądało dobrze. Rewelacja, naprawdę. Zaznaczam nim zewnętrzny kącik, żeby trochę go przyciemnić. I teraz mogę przejść do powieki dolnej, na której zrobię podobną kombinację jak u góry, czyli od wewnętrznego kącika ten odcień, potem pójdzie kameleon i na końcu będzie ciemny brąz. Wychodzę tymi cieniami dość nisko, następnie kameleon i na końcu ciemny brąz. I te wszystkie cienie jeszcze delikatnie rozcieniuję w dół tym pomarańczowym kolorem, który nazywa się Sora. Wewnętrzny kącik oka i delikatnie przestrzeń pod łukiem brwiowym rozświetlę tutaj tym jasnym kolorem. Jest to również nowy cień, który nazywa się Artemis. Dolną linię wodną zaznaczam cielistą kredką. Jest to oczywiście Inglot Kohl Pencil w odcieniu numer zero pięć. A u góry zaznaczam linię wodną na czarno. Teraz szybko namaluję kreskę eyelinerem. Pytacie mnie, czy to jest nadal ten sam eyeliner. Tak, to jest nadal ten sam eyeliner, pierwszy jaki kupiłam. Jeszcze się nie skończył, jeszcze maluję jak nowy, więc rewelacja.
Teraz oczywiście rzęsy, wytuszuję je maskarą z L'Oreala, tą co zwykle, a następnie dokleję pasek sztucznych rzęs, kolejne rzęsy Glamlash, które nazywają się Hollywood. Są bardziej zagęszczone w zewnętrznym kąciku, więc będą tutaj ładnie pasować. Dokleję i zaraz do Was wracam. I wracam do Was już z gotowym makijażem, ponieważ mój aparat niestety się zbuntował i nie nagrał konturowania, różu, rozświetlacza i tego, co nałożyłam na usta, więc szybko przejdziemy sobie przez kosmetyki, których użyłam. Jeżeli chodzi o bronzer, użyłam tutaj bronzera firmy Makeup Geek w odcieniu Breakup. Jest to chłodny, najjaśniejszy odcień, przepiękny, jasny odcień brązu, rewelacyjny, jakość. No ja, ja się rozpływam naprawdę. Jeżeli chodzi o róż, użyłam dzisiaj różu firmy M A C w odcieniu Pink Swan. Jest to dość chłodny odcień, ale ładnie się tutaj komponuje. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, oczywiście mój ukochany My Secret w odcieniu Princess Dream. E, najpiękniejszy rozświetlacz, jaki mam i też najtańszy rozświetlacz, więc serdecznie Wam go polecam, jeżeli go jeszcze nie macie. A jeżeli chodzi o usta, to nałożyłam tutaj e, coś ciemnego, jak widać, intensywnego. Jest to pomadka matowa firmy Avon z serii True Color w odcieniu Berry Blast. Jest to coś na pograniczu bordeaux z fioletem. Bardzo ładny odcień, kolejna pomadka z tej serii, której tutaj używam w filmach, więc no naprawdę je lubię, więc polecam serdecznie. A jeżeli ym, takie intensywne usta do dość mocnego makijażu oka są dla Was y, no, za mocne, to zawsze możecie tutaj postawić na jakiegoś nudziaka. I tutaj mam błyszczyk Estée Lauder, już Wam powiem, jak się nazywa. Jest to Pure Color Envy sto siedemdziesiąt Potent Petal. I właśnie tutaj takie mm, jasne, brudne róże będą świetnie się komponować i zawsze możecie wybrać taką delikatniejszą wersję. A wracając do palety, no muszę przyznać, że jest to kolejna y, nowość firmy Makeup Geek, którą y, ja jestem zachwycona, bo kiedy wykonuję makijaże tymi cieniami, to one tak jakoś ładniej wyglądają, więc po prostu wnioskuję, że jakość tych cieni jest po prostu lepsza od innych. Jakbym miała faktycznie wybierać jedną markę cieni, które najbardziej lubię, to jest to właśnie Makeup Geek. I jest to kolejna paleta tej firmy, którą muszę Wam serdecznie polecić, bo naprawdę to jest jakość sama w sobie, więc to rewelacja. I to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy makijaż Wam się podoba. Mam nadzieję, że się spodoba. I widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!